Cześć, już czas na kolejny odcinek z e-bike'a. Dzisiaj dowiecie się, jak wygląda ładowarka do roweru elektrycznego oraz jak wykonać własną ładowarkę pokładową z portem ładowania na dwieście trzydzieści woltów. Zapraszam do oglądania. Na początek zajmiemy się samą ładowarką. Ładowarka jest to właśnie wytwór chińskiej technologii. Ładowarka do ogniw litowo-jonowych i litowo-polimerowych. Prąd trzy i pół ampera i napięcie sześćdziesiąt siedem przecinek dwa wolta. Taka ładowarka jest dosyć wolna, jeśli mówimy o pakiecie, który ma trzydzieści siedem amperogodzin, tak jak u mnie. I ładowanie tą ładowarką zajmuje około dziesięć godzin. Jest to ładowanie wolne, chociaż uważane za bezpieczne, czyli im mniejszy prąd, tym ładowanie teoretycznie jest bezpieczniejsze. I powiem tak, ładowarkę zmienię na pewno na jakąś mocniejszą. B M S umożliwia ładowanie mojego pakietu do jakby do dziesięciu amperów prądu, więc, więc myślę, że taką ładowarkę też gdzieś na jakimś AliExpress znajdę. I wtedy ładowanie będzie trwało jakieś cztery godziny. Dostępne są też ładowarki dwudziestoamperowe i w przypadku mojego pakietu byłoby to super szybkie ładowanie, bo mm, niecałe dwie godziny. To znaczy tutaj prąd by trzeba było tam w środku sobie podregulować potencjometrem, żeby nie przekraczać tych jakby jednej drugiej C, czyli jak pakiet ma trzydzieści siedem amperogodzin, no to tak te osiemnaście amperów maksymalnie, żeby, żeby więcej się nie ładował. Tu też chodzi o bezpieczeństwo, czyli powiedzmy byłoby to wtedy ładowanie dwugodzinne, idealna, idealny czas, bo to jest właściwie najkrótszy możliwy, a jednocześnie może, możemy ładować sobie rower gdzieś w trasie, zatrzymać się na jakiś odpoczynek i podładować rower. No ale dobrze, w mojej konstrukcji zostanę na jakiś czas przy tej bardzo wolnej ładowarce, a za jakiś czas zmienię sobie na e, mocniejszą. Więc teraz opiszę Wam tą ładowarkę, jak ona wygląda. Obudowa aluminium. E, tutaj mamy gniazdo mm, zasilania, czyli to jest takie jak w zasilaczu komputerowym, oraz bezpiecznik w tym miejscu. Z drugiej strony mamy niesamowicie głośny wentylator. Mamy przewód zasilający do baterii oraz bezpiecznik wyjściowy, a ponadto dwie diody L E D.
I tutaj mamy złącze. To jest złącze, które dostałem razem z ramą. I tam było takie wycięte, wycięty otwór właśnie pod tego typu złącze. Ale my sobie to damy do środka. Myślę, że zostanę przy tym złączu, natomiast na zewnątrz roweru będzie tylko złącze sieciowe. I zaraz do tego przejdziemy. Kiedy podłączymy sobie to do akumulatora, ale z tej strony nie będzie zasilania, to cały czas będą się świecić te diody. No i one będą nam rozładowywać akumulator. Więc żeby na stałe wrzucić tę ładowarkę do środka, to trzeba zrobić obwód, który będzie, znaczy układ, który będzie nam przerywał tutaj obwód tego przewodu, dzięki czemu w trybie rozładowywania baterii, czyli w trasie, nie będą nam się świecić te diody i także na postoju nie będą się świecić, więc nie będzie nam to zabierać energii z akumulatora. I wymyśliłem właśnie taki układ, który zawiera w sobie przekaźnik cewka pięć woltów i styki dziesięcioamperowe oraz mini moduł zasilacza sieciowego. Na pewno znacie to, jeśli oglądaliście moje filmy na temat Wi-Fi Lite. Tam właśnie taki mini zasilaczek dałem, żeby z dwustu trzydziestu mieć pięć woltów i w tym przypadku też takie urządzonko się przydaje. A działa to bardzo prosto. Tu podłączymy sobie napięcie sieciowe, które będzie równolegle podłączone do ładowarki i jeśli ładowarka jest zasilana z sieci, to ten układ będzie przerywał nam ten przewód, czyli na tych kostkach będzie nam przerywał przewód i gdy będziemy ładować, to przewód zostanie jakby podłączony do baterii i będziemy ładować. Natomiast po odłączeniu zasilania sieciowego prąd z baterii nie będzie mógł przepłynąć do tych diod w ładowarce, ponieważ będzie tutaj przerwa w obwodzie na tym przekaźniku. Myślę, że bardzo proste rozwiązanie. Teraz jeszcze pokażę Wam, jak będzie wyglądać port ładowarki przy, przyczepiony do ramy. I to jest coś takiego na drukarce trzy D. U znajomego wydrukowałem coś takiego. To jest taka ramka specjalna. Tutaj będzie złącze zasilacza komputerowego z takimi otworami montażowymi i to należy przykręcić też do ramy, czyli wywiercić otwór przez, mm, przez ten krążek oraz w ramie i nagwintować to gwintownikiem M trzy. I tutaj jeszcze jest dioda L E D, w tym przypadku R G B, i wykorzystamy czerwony i zielony w takiej ładnej oprawce na diodę L E D. Warto zastosować oprawkę, ponieważ to podnosi nam nieco estetykę wykonania. To jest taka oprawka. Tu potrzebny jest otwór sześć i pół milimetra w, jakby w tej płycie, w której montujemy tą oprawkę, na diodę pięciomilimetrową, tak? Czyli sześć i pół milimetra na diodę pięciomilimetrową.
I w przyszłości planuję także, tak konkretnie w niedalekiej przyszłości, wykonać silikonową zatyczkę do tego, ponieważ to będzie na zewnątrz roweru, więc wypadałoby, żeby było w jakiś tam sposób odporne na, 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 na wodę. Ok, to tyle. Będziemy to przygotowywać już przy rowerze. Pójdziemy do warsztatu. I jeszcze ostatnia kwestia, czyli przewody do ładowania. I wymyśliłem sobie przewód, który oczywiście z jednej strony jest zakończony tą wtyczką zgodną z tym gniazdem, natomiast z drugiej strony dałem takie gniazdo i pewnie zapytacie, a po co ci gniazdo szesnastoamperowe techniczne? Powiem wam tak, ono jest dosyć popularne na polach kempingowych, a także coraz więcej stacji paliw tworzy takie mini stacje ładowania właśnie na takie gniazda. Oczywiście na zwykłe gniazdka domowe też y, znajdą się takie punkty ładowania, y, natomiast y, to też jest y, dosyć popularne i tutaj mówię, że to y, podnosi nam uniwersalność tego rozwiązania. Oczywiście nie mogło zabraknąć także przejściówki na zwykłe gniazdko i tak oto z tej strony mamy gniazdo żeńskie do, do tego typu i z drugiej strony mamy zwykłe gniazdko domowe, zwykłą wtyczkę do gniazdka domowego i to jest właśnie taki krótki kabelek. I to zostało wykonane z przewodu pięciometrowego. Koszt przewodu pięciometrowego to może ze dwadzieścia złotych. Należy sobie tutaj w pewnym miejscu przeciąć ten przewód i zrobić właśnie dwa takie gniazda, znaczy jedno męskie, drugie żeńskie. I zaraz pewnie poleje się fala hejtu w komentarzach, że podłączyłem takie gniazdo na przewodzie jeden milimetr kwadrat. Ja rozumiem, że takie gniazdo jest na szesnaście amperów, że tu wypadałoby dwa i pół milimetra kwadrat zastosować, no tylko to jest do ładowania roweru, tak? Nie polecam podłączać na takim czymś jakiegoś piekarnika czy spawarki. To jest chyba oczywiste i nie muszę o tym mówić. To, to ma służyć przede wszystkim temu, żeby było wygodnie, żeby ten przewód był oczywiście w miarę lekki i w miarę elastyczny. Grubszy przewód będzie mniej elastyczny i będzie to niezbyt wygodne. Więc to jest tylko doładowanie roweru i trzeba sobie to po prostu yy, uświadomić i nie stosować takiej wtyczki do innych rozwiązań. A tutaj jeden milimetr kwadrat wystarcza. I tak wygląda załączona przejściówka. I tak właśnie wygląda ładowarka, która jest już umieszczona w rowerze. Nie ma niestety miejsca, żeby jej żeby ją przykręcić, więc no poszło tak um, po majstrowemu na taśmę srebrną.
Niestety. Tutaj w ramie roweru mamy wycięte gniazdo ładowania razem z diodą informacyjną. I co? Bierzemy naszą przejściówkę, nasz przewód zasilający i podłączamy do ładowania. Kiedy akumulator zostanie już naładowany, dioda zmieni kolor z czerwonego na zielony. I tak to właśnie wygląda. A więc to by było na tyle. Jeśli film Wam się podobał, oczywiście koniecznie zasubskrybujcie ten kanał razem z dzwoneczkiem, aby nie przegapić kolejnych filmów. Zostawcie również łapkę w górę pod tym filmem, aby dotarł on do największej liczby osób. I pamiętajcie, żeby ten film udostępnić znajomym, którzy są zainteresowani budową własnego roweru elektrycznego. Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!